Cześć! O grach od studia ATLUS słyszałam sporo i zawsze miałam ochotę w nie zagrać, jednak brak portu na P C skutecznie mi to uniemożliwiał. Ostatnio na Steamie ukazała się Persona cztery, ale stwierdziłam, że zanim zapoznam się z tym uniwersum, wypadałoby przetestować coś krótszego, a równie głośnego, czyli Catherine Classic właśnie. Wiedziałam wcześniej co nieco o fabule i modelu rozgrywki i nie wiedzieć czemu spodziewałam się czegoś innego niż to, co otrzymałam. Wcielamy się tu w mężczyznę w średnim wieku, Vincenta, który jest jedną z tych osób, którym wizja założenia rodziny i zajmowania się dzieckiem spędza sen z powiek. Odkładając na bok ten niewygodny temat, pewnego dnia musi stawić mu czoła, kiedy podczas wizyty w kawiarni ze swoją długoletnią partnerką Catherine, ta zaczyna insynuować wizję wspólnego życia i przebąkiwać o macierzyństwie. Wieczorem nasz bohater spotyka się z kolegami w barze, gdzie może pogadać i odstresować się przy trunkach. Mając wyraźny problem z alkoholem i potrzebując chwili dla siebie, zostaje w barze sam, nawet po tym, jak reszta znajomych dawno poszła do domu. Wtedy dosiada się do niego atrakcyjna młoda kobieta, typem idealnie trafiająca w gusta protagonisty. Urocza blondynka w fikuśnym stroju, podkreślającym jej obfite wdzięki. Po pełnej flirtów i insynuacji rozmowie bohater wraca do domu, bo budzi się obok młodej dziewczyny, która zapewnia go, że poprzednia noc była bardziej niż udana. Skonfundowany, nie pamiętający zdarzeń z poprzedniej nocy, pełen wyrzutów sumienia i strachu przed gniewem długoletniej partnerki, bohater czuje, że wpadł jak śliwka w kompot. Na domiar złego zaczął mieć przerażające koszmary, których po przebudzeniu nie pamięta, chociaż wie, że nie były zbyt przyjemne i zawsze po nich czuje się przemęczony. W ten sposób rozpoczyna się najbardziej stresujący okres w życiu bohatera, w którym zwyczajnie nie wie, co robić, jak wybrnąć z sytuacji i którą kobietę wybrać. W czym na pomoc przychodzimy mu my, gracze. Rozgrywkę w Catherine można podzielić na dwie fazy, które następują po sobie. Pierwsza z nich zazwyczaj ukazuje nam cutscenki albo fragmenty z życia bohatera, który wieczorami spędza czas w barze ze znajomymi. Tam może porozmawiać otwarcie o dręczącej go sytuacji, poznać historię bywalców lokalu, napić się alkoholu, zagrać na automacie i poodpowiadać na es em esy. Czynności podjęte przez bohatera na jawie mają wpływ na kolejny etap, bo z każdą kolejną butelką wypitego alkoholu zwiększa się tempo poruszania Vincenta w czekającym go wyzwaniu, a prowadzenie rozmów z bywalcami lokalu pozwoli mu zdobyć ich sympatię i uchronić przed czekających na nich losem. Druga faza, będąca głównym filarem rozgrywki, zabiera nas do snu bohatera, w których w postaci owcy musi on wspinać się po blokach przerażającej wieży, aby uciec przed ścigającym go koszmarem w postaci zmutowanej dziewczyny czy krwiożerczego niemowlaka.
Wieża, po której się wspinamy, składa się z tematycznych pięter, jak komnata tortur czy wieża zegarowa, na które składa się kilka pomieszczeń. Pięter wieży jest łącznie osiem i w czasie jednej nocy zwiedzimy jedno takie piętro, składające się z kilku etapów. I tu zaczyna się cała zabawa, bo każdy etap polega na układaniu przez Vincenta bloków tak, aby stworzyć przejście na wyższe kondygnacje, aż dotrze do drzwi prowadzących dalej. Ta zabawa logiczna ma jasne i proste zasady, jednak wykonanie ich już do takich nie należy. Przynajmniej dla mnie, bo tu trzeba wykazać się wyobraźnią przestrzenną, a pod tym względem jestem wybitnie upośledzona. Skuteczna spinaczka wymaga od nas manewrowania blokami poprzez przesuwanie ich pojedynczo albo w grupach, w prawą lub lewą stronę, przyciąganie ich do siebie, ale i wypychanie z konstrukcji. Sprawi, że część kondygnacji opadnie w dół, a przed nami otworzy się nowe przejście. Do tego trzeba pamiętać o zasadzie, że bloki trzymają się niezależnie od tego, czy pod nimi coś się znajduje, pod warunkiem, że łączą się między sobą jedną krawędzią, ale i o tym, że różne rodzaje bloków wymagają od nas innego podejścia. Bo oprócz standardowego i pozwalającego na wielokrotne przesuwanie i wskakiwanie bloku, znajdziemy tu też takie przytwierdzone na stałe, bloki, które wybuchają, niszcząc sąsiadujące z nimi elementy, bloki lodowe, na których się ślizgamy i możemy wypaść poza mapę, czy takie z pułapką, która jest w stanie nas zabić i trzeba będzie etap zaczynać od początku. Chociażby przez to każdy poziom nie jest odprężającą grą logiczną, a stresującym wyzwaniem na czas, wymagającym od nas zręczności i logicznego myślenia, gdyż oprócz możliwości popsucia sobie trasy i kompletnego zablokowania dalszych ruchów, cały czas goni nasz czas, a to w formie ścigającego nas stwora, a to w formie spadających kondygnacji. Na szczęście w grze znalazło się miejsce na specjalne przedmioty, które potrafią znacząco pomóc w trakcie zabawy. Przedmioty te są jednorazowego użytku i można je znaleźć w trakcie spinaczki, jak i zakupić między poziomami łowcy handlarza za punkty zdobyte w poprzednich etapach i znalezione w trakcie nich pieniądze. Wśród nich znajdziemy możliwość przywoływania różnego typu bloków, przemianę specjalnych w standardowe, możliwość wspinania się o dwie kondygnacje w górę zamiast jednej, czy zniszczenie przeciwników torujących nam drogę. Każdy poziom jest inny i nie generowany losowo, więc na upartego można się ich nauczyć i poprawiać swoje wyniki, bo na koniec każdego etapu czeka nas podsumowanie, zależne od szybkości spinania się, zbierania pieniędzy i korzystania z przedmiotów. I tak każdy etap możemy zakończyć z brązem, srebrem lub złotem. O tym, jak kiepska w tą grę jestem, niech świadczy fakt, że nigdy nie zdobyłam złota i raczej dominowała u mnie brązowa statuetka. A do tego po trzecim poziomie wieży zmieniłam poziom z normalnego na łatwy.
I wcale nie żałuję, bo pozwoliło mi to bardziej cieszyć się grą. Wszystko przez to, że poziom trudności sprawia, że oprócz wolniejszego tempa spadania kondygnacji, wiąże się on ze swobodniejszą możliwością powtarzania etapów, gdy podwinie nam się noga. Na początku gry posiadamy pięć poduszek, które tu symbolizują dodatkową próbę. W trakcie zabawy jednak możemy kupić lub zebrać dodatkowe, co pozwoli kontynuować poziom od początku albo od ostatniego checkpointu, bo etapy potem stają się coraz dłuższe. Natomiast jeśli zużyjemy je wszystkie, a daliśmy ciała, to czeka nas konieczność wyjścia do menu i wczytania gry od ostatniego zapisu, który, mimo że mógłby być stosunkowo niedawno, to jednak każe nam powtarzać czynności, które po kilku nieudanych próbach zwyczajnie męczą. Zwłaszcza jeśli problematyczny etap poziomu jest pod jego koniec, a musimy powtarzać go od samego początku. Nie będę ukrywać, że kompletnie nie podoba mi się takie rozwiązanie i uważam, że jest po prostu zbędne. Co innego, gdyby poziomy za każdym razem były losowe, ale te są takie same. I w ten sposób gra marnuje czas gracza. Jeśli jesteście już trochę na moim kanale, to wiecie, że z całego serca nie cierpię, gdy twórcy mają w życiu mój czas i jest to jedna z rzeczy, na którą nie jestem w stanie przymknąć oka. Z drugiej strony, grając japońskie produkcje, powinnam się do tego przyzwyczaić, bo te mają do tego tendencję na każdym kroku. W przypadku trybu łatwego jednak skończyłam grę z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma poduszkami i mogłam cieszyć się zagadkami na spokojnie, bo moje ambicje w przypadku Catherine nie były zbyt duże. Nie przeszkodziło mi to jednak w czerpaniu satysfakcji z przechodzenia poziomów i to pomimo topornego i niewygodnego czasami sterowania. I muszę powiedzieć, że bawiłam się w niej dobrze, mimo że nie obyło się bez rzucania mięsem. W kwestii tego, co możemy robić między etapami, to między innymi rozmawiać z innymi owcami, które są tak samo zagubione jak my i stopniowo pozwalają nam odkryć, kim są i dlaczego wszyscy się tu znaleźliśmy. Część z nich też z chęcią podzieli się rozmaitymi technikami ułatwiającymi rozgrywkę, ale spotkamy tu też owczego handlarza, zapiszemy grę i udamy się do konfesjonału, w którym zostanie nam zadane pytanie, a my musimy wybrać jedną z dwóch opcji. Pytania są pokroju, czy uważasz się za perwersa, wolisz starszych czy młodszych od siebie partnerów, wyżej stawiasz znajomych czy partnera i tak dalej. Wybory te nie pełnią jedynie ciekawostki ukazującej, jak odpowiedzieli inni gracze, ale wybór ten ma realny wpływ na rozgrywkę, który ukazany jest poprzez specjalny licznik. Jedne odpowiedzi bardziej spodobają się naszej długoletniej partnerce, Catherine przez K, i większość osób uznałaby je po prostu za bardziej słuszne, Drugie z kolei przybliżają nas do naszej kochanki, Catherine przez C. I można powiedzieć, że ich mottem przewodnim jest, by żyć tak, aby nam było po prostu dobrze. Podobnie działają es em esy i sposób prowadzenia rozmów z każdą z kobiet, gdzie przed wysłaniem wiadomości możemy wybrać fragmenty, które bardziej nam odpowiadają. To, która strona przeważy, wpłynie na zobaczony przez nas finał rozgrywki, ale i w trakcie zabawy doświadczymy zmian w myśleniu i zachowaniu bohatera, co jest całkiem fajne. Moim pierwszym wyborem była Catherine przez K, chociaż ta nie przypadła mi do gustu. Ogólnie zresztą jestem zdziwiona, bo po raz pierwszy mam w jakiejś produkcji tak, że nie polubiłam w niej absolutnie nikogo. Tu winą obarczam jednak scenarzystę, który stworzył postaci, między którymi nie czułam żadnej więzi, a wszystkie wydawały mi się niewiarygodne i absurdalne. Dziwne relacje łączące bohaterów zobaczymy na każdym kroku, przy czym dosyć często towarzyszą im suche i drewniane dialogi. Sytuacji, gdzie protagonista przechodzi przez kryzys, a jego rzekomi przyjaciele mają go głęboko w życiu i w rozmowie przechodzą zaraz na inne tematy, jest sporo. Najdziwniejsza relacja łączyła jednak Vincenta z jego długoletnią partnerką. Nie widziałam tam ani odrobiny chemii czy uczucia między nimi, a sama kobitka i jej zachowanie bardziej pasowało do upierdliwej matki niż do osoby, z którą chciałoby się wejść w trwały związek. Ta dwójka zresztą nie gadała ze sobą praktycznie o niczym, wymieniając jedynie dziwne sformułowania i stwierdzenia. Od początku gry chcą ze sobą porozmawiać, bo każdego z nich coś gryzie. Tyle, że przez kilka dni im się to nie udaje z naprawdę dziwnych przyczyn. Pozostaje im więc es em esowy kontakt, który jest jakimś banałem, a sporadyczne telefony od Catherine przebiegają równie nieinteresująco. Już bardziej interesujące i angażujące są spotkania z osobami na przystanku, które pytają się o godzinę, a potem rzucą jakimś komentarzem, od którego rozpoczyna się czasami rozmowa na tematy pogodowe. W Catherine dla przykładu rozmowy telefoniczne wyglądają tak. Siedzimy w barze i dzwoni do nas kobieta, mówiąc, że przeprasza za to, że coś powiedziała i że chciałaby się spotkać i w sumie to tyle. Cześć. I to pomimo, że w wysłanej kilka sekund wcześniej wiadomości wymieniliśmy te same informacje, tylko że w ciutkę innej formie. Jednak absurdem jej zachowania było jedno z zakończeń i tu ostrzegam, że będę chciała je zdradzić, więc jeśli chcecie uniknąć spoilerów, to daję Wam pięć sekund na zatrzymanie materiału. Okej, wybierając ową marudną kobietę, czeka nas moment, w którym ta przychodzi do nas, do mieszkania, żeby oznajmić, że to koniec. Po kilku spędzonych latach wydawałoby się, że taki moment będzie chociaż trochę emocjonalny czy smutny, ale nic z tych rzeczy. Catherine bez zbędnych ceregieli mówi, że chce zakończyć związek i przyniosła nam energetyka, po czym wychodzi z mieszkania I to by było tyle. Rozumiem, że to pewnie miało być zabawne albo ukazać ją jako zimną niewiastę, ale zdziałało tyle, że na resztę produkcji prychałam pod nosem coraz częściej.
あ、そうだ。栄養ドリンク買ってきたんだった。ここに置いてくから、飲んで。それじゃあ、本当にお別れ。
キャサリン。
さよなら。
Catherine to jednak pikuś, bo najbardziej irytującą postacią w grze był niestety protagonista. Dawno nie widziałam tak pierdołowatego bohatera, który ma problem z wysłowieniem się i konkretną odpowiedzią na praktycznie każde pytanie, co zamiast współczucia wywoływało we mnie jedynie irytację i pogardę. Nie potrafi też załatwić najprostszych rzeczy, a jak już próbuje coś osiągnąć, to wypada to jeszcze gorzej i przypomina nastolatka przeżywającego pierwszą trudną sytuację w związku, tylko że tu mamy do czynienia z dorosłym chłopem. Taka historia mogłaby naprawdę mądrze i fajnie ukazywać towarzyszące bohaterowi rozterki, problemy natury moralnej, które z przyjemnością by się śledziło. Duży potencjał jednak nie poszedł tu w parze z wykonaniem, które ukazało cały ten aspekt dosyć nieudolnie i nieprzekonująco. Ale tak już mam z japońskimi produkcjami, czy to w formie gier, książek czy anime, że są tytuły potrafiące zwalić z nóg, zalać emocjami i dać taki plot twist, że jako odbiorca opada mi szczęka. Ale są też w niej fabularne, jak dla mnie, gnioty pokroju Catherine. Produkcja miała unikalny pomysł i stał za nią ogromny potencjał, ale relacje między bohaterami, nakreślenie problemów i pobudek postaci nie grało i to pomimo zabarwienia wszystkiego komediowym sznytem, w tym wypadku dla mnie kompletnie nieśmiesznym. I chociaż nie żałuję czasu spędzonego z Catherine, bo każda okazja na ćwiczenie wyobraźni przestrzennej jest dla mnie dobra, to wolałabym go spędzić z bardziej angażującym i satysfakcjonującym tytułem. Teraz na dodatek kompletnie odechciało mi się próbować Personę, bo jeśli Catherine była tak zachwalana przez warstwę fabularną, co i Persona, a wyszła z tego samego studia, to jeśli są na podobnym poziomie, to czeka mnie ogromne rozczarowanie. Swoją drogą, jeśli graliście w obie produkcje, to proszę dajcie znać, czy znajdują się między nimi podobieństwa w podejściu do budowania postaci i całej fabuły. To, co na plus Catherine, to oczywiście warstwa wizualna, a przede wszystkim przerywniki filmowe, które spokojnie mogłyby się znaleźć w pełnoprawnym anime. Bardzo dobrze pasują do klimatu gry i taką formę przedstawienia nieinteraktywnej części historii ogląda się dobrze. Jeśli chodzi o kwestię trzy D, to modele postaci są całkiem w porządku, dopóki nie starają się wyrazić zbyt intensywnych emocji, które tutaj wyglądają po prostu źle. Z kolei lokacje i poziomy w koszmarach są bardzo podobne i monotonne, przy czym tekstury nie wyglądają tam zbyt dobrze. Charakter gry dobrze podkreślała za to ścieżka dźwiękowa, chociaż nie w moich klimatach, to w trakcie zabawy przyjemnie mi się jej słuchało.
どうも。ああ。
ポールの事件があってから。
よし。よし。よし。よし。金だ。もうすぐってことだな。
W Catherine znajdziemy też minigrę o nazwie Rapunzel, ukrytą w automacie w barze. Jest ona wariacją rozgrywki z koszmarów Vincenta, ale tutaj nie goni nasz czas, a każdą z sześćdziesięciu czterech łamigłówek musimy rozwiązać, korzystając z określonej ilości ruchów. Tak jak w samej grze, taki Rapunzel może skończyć się na kilka sposobów. Do tego po przejściu gry odblokowuje się tryb Babel, w którym możemy grać solo, jak i w towarzystwie innego gracza, w którym czekają nas kolejne zagadki logiczne do rozwiązania. Pod warunkiem, że w trakcie przechodzenia historii zdobyliśmy odpowiednią ilość złotych statuetek. Podsumowując, Catherine może spodobać się fanom wszystkiego co japońskie, chociaż w moim przypadku to nie zadziałało, osobom lubującym się w zagadkach logicznych oraz takim, które doceniają oryginalne pomysły. I pomimo tych wszystkich wad, które wymieniam w materiale, nie mogę powiedzieć, że bawiłam się w Catherine fatalnie, ale jednocześnie daleko mi do stwierdzenia, że bawiłam się bardzo dobrze. Dla mnie jest to typowy średniak z niewykorzystanym potencjałem. Na pewno jednak nie mam ochoty przechodzić dodatkowych trybów ani poprawiać wyników, ale przede wszystkim przechodzić gry ponownie tylko po to, żeby zobaczyć inne zakończenie, bo to mnie kompletnie nie interesuje. I to tyle. Dajcie znać, jakie są Wasze opinie na temat gry i czy w przeciwieństwie do mnie bawiliście się tu znacznie lepiej. A tymczasem do zobaczenia następnym razem i cześć!